Witam. Dzisiaj pokażę, jak zrobić szybkie i proste mini serniczki. Składniki będą oczywiście jak zwykle pod filmem. Wszystko razem musimy wymieszać. Potrzebujemy też owoce, mogą być borówki, jagody. Ja miałam takie owoce świdośliwy i ciasteczka typu oreo. Ja miałam ciasteczka bez cukru. Nie używałam w tym przepisie cukru, ale jeśli nie macie takich ciasteczek bezcukrowych, to weźcie zwykłe oreo. Potrzebujemy też foremki, najlepiej silikonowe się tutaj sprawdzą w tych serniczkach. Na dno układamy ciastka oreo. O tak wyglądają moje ciasteczka bez cukru. I do każdej foremki będziemy teraz dolewać ciasto. Jak widzicie, nic skomplikowanego, bardzo szybko się przygotowuje. Dlatego jak są niezapowiedziani goście, to szybciutko możemy zrobić takie mini serniczki. I do każdej foremki na ciasto wykładamy wcześniej przygotowane owoce. Wkładamy do nagrzanego piekarnika do stu osiemdziesięciu stopni na około dwadzieścia pięć do trzydziestu minut. Tak wyglądają już serniczki po upieczeniu. Ogólnie z tej proporcji wyszło dwanaście serniczków. I oto tak się prezentują. Można posypać zmielonym erytrytolem. I życzę wszystkim smacznego.